Początkowo myślałem, by rozpocząć ten materiał od nawiązań do futurystycznego filmu Raport Mniejszości, gdzie specjalna jednostka aresztuje ludzi za przestępstwa, których jeszcze nie popełnili. Ale równie dobrze trzeba by było tutaj dodać Proces Kafki, bo to właśnie do tej powieści odwoływano się w dokumentach i mailach, kiedy urzędnicy próbowali zrozumieć, w co tak naprawdę się wplątali, w co wplątali społeczeństwo. Ponieważ eksperyment uderzał jeszcze mocniej i pozbawiał ludzi zasiłków czy podstawowych praw.
Zonder dat ze een onderzoek of iets gestart hebben, hebben ze hem net 8 dagen uit huis gehaald.
Bez żadnego śledztwa, bez niczego. Nie wiedziałam, którego dnia to się stało.
En zonder dat ik wist welke dag het zou gebeuren, kwam ik in het ziekenhuis terug.
Wróciłam ze szpitala. Faktycznie zabrali go wtedy ze szkoły razem z innymi dziećmi, a gdy wróciłam, jego już nie było.
Om inderdaad, ik was met de andere kinderen van school halen en ik kwam terug, was hij al weg. Geen afscheid kunnen nemen, niks.
Nie mogłam się pożegnać, nic.
W skrajnych przypadkach również dzieci. A teraz tanecznym krokiem zbliżamy się do momentu, w którym w podobny sposób będziemy inwigilowani wszyscy.
I to jest niebezpieczne, i to jest ryzykowne.
<laughs> Witam Was. Musicie przyznać, że zapowiada się ciekawiej niż w kinie i to nie jest clickbait. Na początek taka ciekawostka. Szef Palantiru, czyli firmy stojącej za tym systemem, <laughs> fantazjuje na temat oprysków dronowych, takiego spryskiwania ludzi, którzy są mu przeciwni, uryną pomieszaną z fentanylem.
Potrzebujesz jakiegoś wyższego celu, ale szczerze mówiąc, myślę, że czasem przydaje się też ten niższy.
You need a higher purpose, and I also think you often need a lower purpose. Like the higher purpose for me was,
A co masz na myśli przez
What's a lower purpose?
well, I love the idea of getting a drone and having light fentanyl-laced urine spraying on analysts who've tried to screw us.
niższy? Cóż, na przykład mam taką fantazję. Kupić drona i rozpylać fentanylową urynę na analityków, którzy próbowali nas ograć. Taki mój mały, niski cel.
So that's my lower purpose.
<laughs> Nie ma co, wesoły facet, prawda? Taki geekowy żarcik. A teraz przenieśmy się do Holandii, gdzie dekadę temu rozpoczęto przygotowania do wdrożenia projektu predykcyjnej opieki policyjnej. Chociaż to się szybko wszystko porozlewało, porozmazywało i możemy mówić o zalążkach państwa predykcyjnego. W 2016 roku holenderska policja oraz służby bezpieczeństwa rozpoczęły pilotażową współpracę z firmą Palantir nad systemem analitycznym o nazwie kodowej Rafineria. Takie nawiązanie do nieprzetworzonego surowca, na którym w tym wypadku były dane obywateli, nie tylko z państwowych rejestrów, ale także i prywatnych. Według raportu portalu Nieuwsrecht program był realizowany w ścisłej tajemnicy i znało go jedynie wąskie grono osób. Prawdopodobnie niewiele więcej niż szefowie policji i odpowiednik MSWiA. Parlament oraz opinia publiczna nie byli wcześniej powiadamiani o wdrażaniu.
Kiedy wybuchł skandal, a w zasadzie dwa skandale, opornie zaczęto odtajniać dokumenty i całkowitym przypadkiem dotarłem do jednego z raportów policyjnych, takiego odtajnionego. No zobaczcie, jaki numer. Raport liczy 220 stron. Przewijam kilkanaście z nich i myślałem, że mi się tekst nie zdąży wczytać. Dopiero na 25 stronie pojawił się temat odnośnie projektu Rafineria. Dwie kolejne strony to jakieś szczątki po tekście i poza kilkoma ostatnimi stronami ponad 200 jest nadal utajnionych. To pokazuje, z czym tak naprawdę mamy do czynienia. Palantir zbiera dane z różnych źródeł, a następnie za pomocą algorytmów sztucznej inteligencji analizuje je, próbując wychwycić podejrzane wzorce. W pierwszych latach działania systemu urzędnicy brali ustalenia systemu za pewnik i nie próbowali ich weryfikować. W ten sposób tworzyły się listy ludzi, którzy w przyszłości mogą popełnić przestępstwo. Zaczęła się inwigilacja albo od razu przechodzono do konkretów typu zamrażanie konta, wywiad środowiskowy, obniżanie zdolności kredytowych, pozbawianie zasiłków, a w skrajnych przypadkach, tak jak mówiłem na początku, pozbawiano ludzi dzieci. Podobno 500 rodzin w ten sposób ucierpiało.
Przez aferę z dodatkami nasza rodzina dosłownie się rozpadła. Mój starszy syn został zabrany z domu, miał wtedy 17 lat.
Mijn zoon is uit huis geplaatst met 17,5 en vorig jaar is mij alsnog mijn jongste zoon uit huis geplaatst.
W zeszłym roku odebrali mi też najmłodszego. Dopiero co udało mi się go odzyskać.
En die heb ik net maar weer terug.
Ta presja finansowa uderza tak mocno, że nie jesteś w stanie utrzymać się na powierzchni.
Ja.
Nie wiesz, co robić. Musisz mieć 2, 3, czasem 4 prace.
Je moet 2, 3, 4 banen hebben gewoon. Je bent continu aan het werk.
Cały czas jesteś w pracy. Ile długu miałaś przez tę aferę? Mam troje dzieci. 3 razy po 4 lata żłobka.
Ik heb 3 kinderen, 3 keer 4 jaar kinderopvang, à 20.000 euro per jaar.
20 tysięcy euro rocznie. Policz sobie.
Nou, reken maar uit.
Prawie 200, 230 tysięcy.
Kleine 2, 3 ton.
Bez żadnego śledztwa, bez niczego.
Zonder dat ze een onderzoek of iets gestart hebben, hebben ze hem met 8 dagen uit huis gehaald.
Nie wiedziałam, którego dnia to się stało.
En zonder dat ik wist welke dag het zou gebeuren, kwam ik in het ziekenhuis terug.
Wróciłam ze szpitala. Faktycznie zabrali go wtedy ze szkoły razem z innymi dziećmi, a gdy wróciłam, jego już nie było.
Om inderdaad, ik was met de andere kinderen van school halen en ik kwam terug, was hij al weg. Ik heb geen afscheid kunnen nemen, niks.
Nie mogłam się pożegnać, nic. 2 tygodnie później moje dwoje najstarszych dzieci zabrano je ze szkoły.
En 2 weken later zijn mijn 2 oudste kinderen, net zoals wat in het filmpje gebeurt, van school opgehaald.
Tak po prostu, jak w filmie.
En dat hoorde ik pas toen ik mijn kinderen ging ophalen.
Dowiedziałam się o tym dopiero, kiedy przyszłam je odebrać.
Ik stond op het schoolpleintje te wachten op mijn kinderen en alle ouders zie ik mijn kinderen naar huis gaan.
Stałam na szkolnym podwórku, patrzyłam, jak inni rodzice zabierają swoje dzieci.
En ik zie mijn kinderen niet komen, dus ik ga naar de juf toe.
Moich nie widzę. Podchodzę do nauczycielki.
Wist u dat niet? Ze zijn vanmorgen opgehaald door jeugdzorg.
Nie wiedziała pani? Zabrano je dziś rano przez opiekę społeczną.
Nou, dat wist ik dus niet, dus ik jeugdzorg bellen.
Nie, nie wiedziałam.
Nou ja, ik weet niet wie je moet bellen.
Zaczęłam dzwonić, ale do kogo?
Ik kreeg niemand te pakken. En nog geen week later zat er een politiemacht voor de deur om mijn andere 2 kinderen uit huis te plaatsen.
Nie mogłam się do nikogo dodzwonić. Nie minął tydzień, a pod domem stanęła policja. Zabrali pozostałą dwójkę.
Hebben ze me 3 dagen meegenomen, ben ik 3 dagen gearresteerd geweest.
Zatrzymali mnie wtedy na 3 dni.
Ik heb een politiecel gezeten.
3 dni w policyjnej celi.
Ik kreeg pas een maand nadat alle kinderen uit huis geplaatst waren, kreeg ik pas een onderzoek of een gesprek met jeugdzorg van hoe nu verder en of ik de kinderen ooit nog wel een keertje zou gaan zien.
Miesiąc po tym, jak wszystkie dzieci zostały zabrane, dopiero wtedy miałam rozmowę z opieką społeczną. Co dalej? Czy kiedykolwiek jeszcze je zobaczę? Zobaczyłam je dopiero 3 miesiące później.
En ik heb ze pas 3 maanden nadat ze uit huis geplaatst zijn gezien.
Nie mogłam się pożegnać z żadnym z nich. Próbowałam wszystkiego.
Ik heb ook nooit afscheid
Z adwokatem próbowałam wszcząć dochodzenie, ale nigdy go nie było.
Je probeert alles te doen. Ik probeer ook een onderzoek te starten met een advocaat, maar er is nooit een onderzoek geweest naar waar het hele probleem...
Nie dowiedziałam się nawet, skąd w ogóle wzięły się zarzuty. Powiedzieli, że nie mogłam zapewnić dzieciom podstawowych warunków.
Hun zeiden dat ik niet in de basis van de kinderen kon voldoen qua huis.
Ale nikt z gminy nie pomógł.
En nou ja, de gemeente, niemand helpt daarmee.
Przenosiłam się z domu do domu. Spałam na dworcach.
Dus je gaat van huis naar huis.
Jak w takim stanie walczyć o cokolwiek?
Ik heb ook gewoon bij treinstations geslapen, omdat ik gewoon geen plek had.
Trzeba zapłacić adwokatowi, a nie masz za co.
En hoe wil je dan gaan vechten?
Nie masz już żadnej drogi wyjścia.
Je moet de advocaat moet je betalen, je hebt geen geld. Je kan geen kant op.
Odwiedziny stawały się coraz rzadsze, a teraz już 9 lat ich nie widziałam.
Bezoeken gingen ze steeds minder maken. En nu heb ik ze al 9 jaar gewoon echt helemaal niet meer gezien.
Oczywiście to nie tak, że system wprost wskazywał dzieci, które należało odebrać. Wszystko działo się,
Zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
ale w praktyce wyglądało to inaczej. Ludzie byli wpędzani przez algorytmy w sztuczne długi. Na przykład zwrot kilkuletnich świadczeń społecznych. Nagle rodzina trafiała pod nadzór opieki społecznej. Okazywało się, że nie można zapewnić dzieciom odpowiednich warunków, no i pojawiał się kapitan państwo, dla dobra dzieci były zabierane rodzicom. W początkowym okresie działania system popełniał rażące błędy. W ich wyniku przez lata około 26 tysięcy rodzin zostało niesłusznie pozbawionych zasiłków i zmuszonych do spłacania ogromnych kwot, często przekraczających ich możliwości finansowe. Kiedy skala pomyłek wyszła na jaw, w Holandii wybuchł gigantyczny skandal, który ostatecznie doprowadził do upadku rządu w styczniu 2021 roku. Miesiąc przed upadkiem rządu, 17 grudnia 2020 roku, ustawa WGS została przyjęta przez Izbę Reprezentantów po cichu pod przykrywką kryzysu związanego z COVID-em. WGS to skrót od,
Wet gegevensverwerking door samenwerkingsverbanden.
czyli po polsku ustawa o przetwarzaniu danych w ramach współpracy różnych instytucji. W skrócie WGS. Takim skrótem będziemy się posługiwać. Po 2 latach wybuchła kolejna afera, a potem cyk, szefostwo w NATO.
Łyso wam?
W listopadzie 2021 roku holenderski Urząd Ochrony Danych Osobowych opublikował druzgocącą opinię o ustawie WGS, apelując do Senatu: nie przyjmujcie tego w obecnej formie. Urzędnicy ostrzegali, że nowe prawo daje instytucjom publicznym, ale także i prywatnym, czyli przede wszystkim bankom, zbyt szerokie możliwości wymiany danymi osobowymi. I tak obywatele mogli trafić na czarne listy nie ze względu na popełnione konkretne czyny, ale ze względu na korelacje statystyczne lub niejasne wzorce zachowań. Urząd Ochrony Danych Osobowych ostrzegał, że ustawa idzie dalej niż wcześniej potępiony przez sąd system analizy ryzyka. Co gorsza, projekt przewidywał, że w przyszłości rząd mógłby samodzielnie wskazywać Nowe grupy podmiotów uprawnionych do przetwarzania danych. Wszystko to poza kontrolą parlamentu, poza jakąkolwiek kontrolą. Oczywiście nie może być tak, że trafiasz na taką listę tylko dlatego, że masz niskie zarobki i nie dostaniesz kredytu. A nikt nawet nie potrafi wyjaśnić dlaczego. A w tle dudniło jeszcze echo niedawnej afery zasiłkowej, która doprowadziła do upadku rządu. Urząd Ochrony Danych Osobowych ostrzegał, że projekt ustawy WGS opiera się na bardzo nieprecyzyjnych założeniach. Tak zwane cele czy wyzwalacze uprawniające do zajęcia się danym delikwentem nie były oparte na jasnych zasadach. To prowadziło do arbitralnych decyzji i masowych nadużyć. Według projektu współpracujące instytucje mogłyby analizować dane obywateli już przy pierwszym podejrzeniu nieprawidłowości, a dane te mogły być przekazywane dalej, nawet bez potrzeby wskazywania konkretnych powodów. Zakres zbierania informacji również budził grozę. Numery identyfikacyjne, najprawdopodobniej chodzi tu o odpowiedniki PESEL-i, adresy zamieszkania, status pobytowy, dane finansowe, informacje z rejestrów policyjnych, a nawet dane o zachowaniach seksualnych. Chyba dla nikogo nie będzie niespodzianką, że ustawa nie ograniczała się tylko do inwigilacji konkretnych obywateli, ale automatycznie nadzór przechodził na bliskich i znajomych. Zdaniem Urzędu Ochrony Danych Osobowych ustawa o przetwarzaniu danych otwierała drzwi na oścież dla nieograniczonego nadzoru państwowego, podważając podstawowe zasady praworządności. Ta ustawa po 3 latach batalii została przyjęta w zeszłym roku. No swoją drogą, czy Komisja Europejska wyraziła już swoje oburzenie ze względu na łamanie praworządności? Jakieś sankcje na Holandię? Ktoś coś? Bo nic mi nie przychodzi do głowy. Teraz przechodzimy do korespondencji urzędników zaangażowanych w proces legislacyjny. W mailach pada określenie kafkowskie sytuacje dla dużych grup ludzi i link do pilnego komunikatu NOS, który ostrzega, że projekt może być nową aferą zasiłkową. Urzędnicy biorący udział w projekcie byli wyraźnie poruszeni, zaniepokojeni, że sprawa się wyda. To jest wyraźnie celowa akcja, by nagłaśniać sprawę w mediach. W kolejnym mailu urzędnicy przekazują opinię od Holenderskiej Komisji do Spraw Praw Człowieka. Padają tam ostrzeżenia, że ustawa WGS pozwala na przetwarzanie danych ogromnych grup obywateli, którzy nie są tego świadomi. Ich informacje mogą być łączone z danymi innych instytucji, bez ich wiedzy i zgody. Zwracano również uwagę, że mechanizmy ochrony w zasadzie są iluzoryczne, szczególnie wobec tak złożonych i nieprecyzyjnych systemów. Jeden z urzędników stwierdził wprost, że na papierze to wszystko wygląda sensownie, ale ze względu na ilość danych zasanych z każdej możliwej instytucji, Tworzy się plątanina, w której trudno się połapać. W jednym z maili wprost pojawiła się obawa, że sygnały analizowane przez regionalne centra informacji ekspertyz de facto prowadzą do tworzenia czarnych list obywateli. W pewnym momencie jeden z urzędników stwierdził, że dla bezpieczeństwa projektu, <laughs> nie ludzi. Dla ludzi jest ten cały system. Lepiej byłoby unikać w komunikatach, że głównym celem tych struktur jest szukanie oszustw. Sugeruję, że może warto to formułować inaczej, tak nie wprost. <laughs> To pokazuje, że urzędnicy pracujący nad ustawą byli świadomi, że system będzie masowo oznaczał ludzi jako podejrzanych, bez procesu, bez wyroku, bez ich wiedzy. Nawet przedstawiciele prokuratury przyznali, że zakres działania WGS nie ogranicza się wyłącznie do ścigania przestępstw. W korespondencji jasno stwierdzono, że podejście systemowo obejmuje też działania interwencyjne w innych obszarach, jak pomoc społeczna czy zdrowie psychiczne, co może prowadzić do tworzenia nieformalnych list i przypisywania ludziom ostrzeżeń w ramach współpracy między instytucjami. Urzędnicy pisali wprost, że w praktyce będą tworzone listy osób, które pierwotnie nie były celem działań. Z urzędniczego na nasze ludzie mieli być masowo poddawani miękkiemu profilowaniu. W zasadzie wszystko sprowadza się do prostego mechanizmu łączenia i przetwarzania danych z wielu źródeł. Finansowych, administracyjnych, medycznych, socjalnych, politycznych i Bóg raczy wiedzieć, jakich jeszcze. To właśnie na tym opiera się zarówno ustawa WGS, jak i nowe projekty legislacyjne w całej Europie. Warto zauważyć, że budowana obecnie przez Unię Europejską cyfrowa tożsamość obywatela również zakłada centralizację danych i łatwy przepływ informacji między instytucjami. I to jest, proszę Państwa, ten sam schemat. Pełna identyfikowalność, pełna integracja, pełna kontrola. Holandia ze swoim projektem wystartowała na dobre w zeszłym roku. Unia Europejska planuje start tożsamości cyfrowej najpóźniej do końca przyszłego roku. I mówimy tutaj o samej strukturze, o zamyśle. Natomiast prawo będzie małymi kroczkami przepychane podczas kolejnych kryzysów, jak to zwykle elity działają. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś zainteresuje, może Was coś ominęło. Zapraszam na kanał z giereczkami. Tak, to nie jest kanał dla każdego, bo tutaj ludzie piszą, że taka troszkę zmiana konwencji. Tak, to nie jest dla każdego i to też nie chodzi tylko o to, czy ktoś lubi grać, czy nie. <laughs> Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.